Witam Was ponownie. Hello again! Dzisiaj, jak widzicie, będziemy otwierać domek. Ale co w tym domku? Tego jeszcze nie wiemy. Możemy się domyślić po tych tutaj obrazkach. Jednak koniec domysłów, zabierzmy się do pracy. Czyżby znowu sklejone? Chyba tak. Znowu potrzebujemy nożyczek albo nożyka. I domek wyjęty. No nie całkowicie. Tutaj nam jeszcze się coś blokuje. No nic, musimy to rozebrać. I co my tutaj mamy w tym domku? Tu jakieś drzwi, klucze, jakieś tutaj nakładki. Co to może być? Przyjrzyjcie się. To chyba jest kurka, prawda? A hen. Kurka. Zawiesimy, odwiesimy ponownie, tak jak to było z tyłu. To w tym żółtym kolorze to jest chyba piesek. A dog. A to w kolorze niebieskim to mi się wydaje, że to jest krowa, krówka. A cow. Ale jak dostaniemy się do środka? Więc zobaczcie, mamy tutaj te zwierzątka, prawda? Mamy pink, może to być różowy to, pink hen, yellow dog and blue cow. I teraz zobaczcie, każde z tych zwierzątek ma na zakończeniu taki, tutaj w tym przypadku jest to krzyżyk, tutaj jest to tak jakby literka T, A tutaj jak zamek, jak klucz. Żeby otworzyć pudełko, to musicie wiedzieć, że co będzie pasowało do czego. Mamy tutaj niebieską krowę, czyli blue cow, i mamy niebieskie drzwi, a blue door. Spróbujmy to otworzyć. Wkładamy kluczyk do zamka, przekręcamy i co? Wychodzi coś. Co tu wyszło stąd? O, zobaczcie, tu mamy różne zwierzątka. Też w kolorze niebieskim, blue. Zobaczmy, co to za zwierzątka są na tych klockach, które były umieszczone w domku. To chyba jest zajączek. Widzicie go? Rabbit. Odkładamy. A to jest nasza krowa, a cow. Tutaj, o, żółw, a turtle. Więc skoro już otwarliśmy drzwi niebieskie, to teraz je zamkniemy, ponieważ już skorzystaliśmy z tego, ale to się samo zamyka. Odkładamy sobie naszą blue cow na bok i bierzemy teraz na przykład naszego yellow dog, tak? I tą literką T otwieramy żółte drzwi. Yellow door. Otwieramy, wyciągamy klucz i wyjmujemy ze środka klocki. Jakie to klocki tutaj są? Zobaczmy. Ciężko to się trochę otwiera, prawda? Chyba trzeba użyć nożyczek ponownie. Też mamy takie klocki żółte, yellow. I obejrzyjmy, co to może być. To jest chyba misio. A bear. Yellow bear. To jest kot. I to jest żółty kot. Yellow cat.
To natomiast, czy to jest pszczółka, czy mucha? Powiedzmy, że to jest pszczółka. Yellow bee. I zamykamy nasze żółte drzwi. Zostały nam jeszcze różowe drzwi, czyli pink door, które otwieramy naszą pink hen. I wyjmujemy klocki. I tym razem jednak posłużę się nożyczkami, będzie łatwiej. I zobaczmy, co też te nasze klocki nam tutaj pokażą. Jakie to zwierzątka poznamy przez te klocki. Zaczynamy od naszej kurki, czyli a pink hen, czyli różowej kury. Następnie mamy słońce, a pink sun. Kolejna rzecz to jest żabka, a pink frog. Ale zobaczcie, co my jeszcze możemy tutaj zrobić. Zamykamy nasze pink door. Zobaczcie, co możemy jeszcze zrobić z tym domkiem, ponieważ tutaj mamy różne figury, to możemy przypasować te figury do różnych kształtów. Czyli jeśli mamy kółeczko i mamy tą żabkę, czyli frog, dajemy ją, przypasowujemy do kółeczka. Zobaczcie, wpada, wpada. Tutaj mamy kształt takiej gwiazdki. Nie ma takiego kształtu z przodu, ale może z tyłu. Jest, jest. Wpada. Następnie mamy kształt, to jest kształt kurki. Gdzie ten kształt się może pojawić? Czy my go możemy dać gdzieś? Tu? Tutaj? Chyba tutaj. Ale to nie chce wejść. Nie weszło, weszło. Wchodzi tędy kurka do domku. Ten misio B wchodzi drzwiami, gdzie mamy kształt misia. Proszę bardzo, wszedł. Następnie mamy kształt trójkąta. Ten trójkąt z zajączkiem, rabbit, wkładamy do trójkąta.
Wejdzie? Wejdzie. O, teraz mamy kwadrat i tu mamy żółwia. Turtle. Ten turtle goes here. Tu mamy sześciokąt. Ten sześciokąt wejdzie nam tutaj. Serduszko. Serduszko jest tutaj. I ta nasza bee weszła tutaj. I na koniec pozostała nam krówka, a blue cow. And the blue cow goes here. Tylko musimy przesunąć te zwierzaki, bo one się już nie mieszczą. Musimy dla niej miejsce zrobić, bo inaczej ona nie wejdzie. Zobaczcie, ale się tu teraz zrobiło ich dużo. One wszystkie się tak gnieżdżą w środku. Spróbujmy teraz. Weszła. Klucze zostawiamy na nakładkach z tyłu, żeby się nie pogubiły, bo kiedy będziemy chcieli otworzyć ten domek, to oczywiście musimy skorzystać z tych wszystkich zwierzątek, które nam tak pomagały dzielnie przy otwieraniu naszego domku, prawda? Czyli powtórzmy na koniec jeszcze. Pink hen, yellow dog and a blue cow. Ok, to wszystko na dzisiaj. Miłej zabawy. Bye!